Witam w kolejnym odcinku Apkomanii. Znów natrafiłem na gierkę, która jest po prostu niemal idealna. Need for Speed Most Wanted. Gierka już jest troszeczkę starawa, ale i tak nadal warto ją ściągnąć. Tak wygląda nasza naszego mapa, naszego miasta. Jest tu bardzo dużo odcinków. Klikamy sobie na Downtown, Street Race i wybieramy teraz samochód. E, zmienimy sobie klasę. Ten będzie dobry. Teraz mamy taki panel, gdzie wybieramy modyfikację do naszego samochodu. Ja wybiorę e, ulepszenie silnika. Początek każdego wyścigu rozpoczyna bardzo miła animacja. I już wciskamy nitro. Oczywiście na samym starcie to jest podstawa w każdym Need for Speedzie. Przyznam, że dodałem sobie właśnie jedną modyfikację ulepszenia silnika. Gdybym dodał dwie, już bym pewnie był pierwszy. Teraz moja pozycja to jest, jestem trzeci. Takie modyfikacje nie są obowiązkowe, ale zawsze warto chociaż jedną dodać, aby wyścig się o wiele łatwiej przechodziło. Cholera, spoglądam na aparat, więc tak troszeczkę będę ocierał. Dobra, powiem co nieco o policji. Policja tu jest oczywiście głupia jak but. E, cała gra jest zrobiona tak, że właściwie nie, nie możemy zostać złapani przez policję. Jedyne, co ona tutaj robi, to głównie jedzie przed nami albo za nami. Czasem się po prostu o nas otrze i nas przyhamuje trochę. I, i to właściwie tyle. E, naprawdę nie podoba mi się to. Z roku na rok e, w Need for Speedach, nawet w wersji na P C T, coraz łatwiej uciec przed policją. No, no tutaj sobie na przykład jedzie przed nami i, i, i tak właściwie nawet jej nie zauważam, nie odczuwam, prawda? No to jest słabe. Grafika w tej grze to w ogóle stoi naprawdę na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o gry na smartfony. O, tu mnie trochę przyhamowała. Naprawdę ta grafika jest świetna. I który jestem pierwszy? Nie, drugi. Kolejny wyścig, tym razem jest to tryb checkpoint. Zabawa jest prosta, na trasie jesteśmy sami, na początku wciskamy nitro. Co chwilę mijamy checkpoint, tu właśnie będzie teraz, kiedy tak mrugło. W momencie, kiedy mijamy ten checkpoint, nasza e, prędkość musi być jak najszybsza, więc przede wszystkim tutaj e, musimy się starać, aby w ogóle o nic nie ocierać, nie wjeżdżać na kolczatki. Kolczatka nas zawsze lekko przyhamowuje, to jest fajny skrót. Naprawdę e, O, całkiem dobrze mi idzie, bo mało ocieram, a policja jak zwykle e, nic mi nie robi. Teraz mnie, o właśnie, teraz mnie trochę przyhamowała, ale mam nadzieję, że uda mi się zdobyć złoto. I srebro zdobyte. Na końcu zagram sobie w speedruna, jest to mój ulubiony tryb. Już na samym początku wciskamy nitro, dalej. Tryb jest bardzo fajny, polega na tym, aby średnia prędkość naszego samochodu była jak najszybsza. Filmik pokażę z dwóch nagrań. W jednym jest kręcony w dziesięciu klatkach na sekundę, natomiast w drugim w trzydziestu klatkach na sekundę. Ten kręcony w dziesięciu klatkach na sekundę wydaje się, jakby był samochód jechał szybciej. Jest to naprawdę bardzo fajne wrażenie. Po naszej lewej stronie samochodu mamy taki licznik naszej średniej prędkości. Abym zdobył złoto, musi on wynosić dwieście siedemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Mi tutaj uda się zdobyć na pewno złoto. O, była nawet przed chwilą mała zacinka. Co mogę powiedzieć o tej grze? Jest tutaj czterdzieści jeden samochodów. O, właśnie zniszczyłem policję, która próbowała mnie zniszczyć. O, ta właśnie też próbowała mnie zniszczyć, ale sama po prostu się zniszczyła. Naprawdę tutaj wystarczy dwa razy samemu otrzeć o policję, aby zniszczyć taki radiowóz. Samochodów jest czterdzieści jeden, map jest aż dwanaście. Naprawdę tu jest bardzo duże urozmaicenie. Gierkę polecam. W momencie, gdy ją recenzuję, kosztuje tylko trzy złote.